Turystyka łączy pokolenia. To hasło przewodnie Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego w dwa tysiące czternastym roku. Centralna inauguracja Roku Turystyki Łączącej Pokolenia odbyła się podczas dwudziestych jubileuszowych targów Regiony Turystyczne na styku kultur, które odbyły się w Łodzi w dniach od dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego lutego.
Poszczególne lata i jakieś hasła wiodące, które im towarzyszyły, zawsze staraliśmy się inaugurować przy okazji, przy okazji imprez turystycznych. Impreza łódzka jest dość specyficzna, bo takie bardzo zachęcające jest to hasło, że są to targi na styku kultur, ale tu jest również wielowątkowa jak gdyby warstwa tych targów turystycznych, gdzie promują się przede wszystkim regiony, a więc te małe ojczyzny. No i naturalną siłą jest jak gdyby rzeczy pokazywanie tego, co towarzystwo robi na rzecz pokazywania tych małych ojczyzn, wyciągania ludzi właśnie z domów, zachęcania do wędrowania. Podczas tych targów nasi przewodnicy również prowadzą spacery po Łodzi, wycieczki po Łodzi. Pani prezydent Łodzi wspominała o tym, ale to, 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 to się dzieje i jest bardzo duże zainteresowanie tego typu również formą poznawania tego miasta, ale przy okazji innych imprez targowych również to zjawisko występuje. Targi łódzkie od wielu lat cieszyły się naszym zainteresowaniem i współpracą. Myślę, że tego dowodem jest również, że w gronie chyba czteru, czterech firm, czterech podmiotów, które od początku tych targów tutaj się znajdowały, znalazło się również Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze. No, jakaś forma, myślę, dostrzeżenia tych naszych starań i działań związanych nie tylko z byciem na stoisku jako wystawca, ale również z uczestniczeniem w tych przedsięwzięciach czy inicjowaniem tych przedsięwzięć, które są jak gdyby elementem dodatkowym dla targów, a które ostatnio no, wiele właśnie firm targowych robi po to, by przyciągnąć jeszcze większe rzesze zwiedzających. Ale to wychodzi, myślę, też na dobre, jeżeli chodzi o pewne walory edukacyjne tego typu możliwości zwiedzenia, czy nawet udania się na jakąś wycieczkę rowerową, jak to miało miejsce podczas targów, które odbywały się w roku ubiegłym w Kielcach, targów rowerowych.
Tegoroczne międzynarodowe targi Regiony Turystyczne na styku kultur cechowała rodzinna atmosfera, a każdy ze zwiedzających mógł znaleźć coś ciekawego dla siebie. Oblegane było stoisko Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego, gdzie można było zapoznać się z bogatą ofertą imprez organizowanych przez ogniska i koła P T T K. Interesujące propozycje przedstawiły największe regiony naszego kraju. Rozmachem i wielkością ekspozycji wyróżniał się Górny Śląsk. Muzycznym promotorem tego regionu był zespół pieśni i tańca Śląsk.
Gdybym to ja miała skrzydełka jak Poleciałabym ja za Jaśkiem do Śląska. Lecę ponad gajem, lecę ponad wodą, szukać, gdzie to Jasia srogie losy wiodą. Gwiazdy, srebrne gwiazdy, dajcież swych promyków, wezmę je dla Jasia, wezmę dla górników. Dajże mi swych blasków, słonko na błękicie. Niech mój Jasio górnik ma słoneczne życie.
Mocnym punktem targów była konferencja zorganizowana przez P T T K, na której przedstawiono program i główne założenia Roku Turystyki Łączącej Pokolenia.
Cieszy nas udział w tych wszystkich przedsięwzięciach, które od wielu, wielu lat towarzystwo realizuje, wielu partnerów, zarówno z organizacji pozarządowych, stowarzyszeń, władz samorządowych wielu szczebli, lasów państwowych, no wszystkich tych, którzy dostrzegają sens właśnie czynienia czegoś wspólnie razem, w trosce również o wychowywanie tych przyszłych pokoleń dla turystyki, zachęcania do uprawiania turystyki i do krzewienia pewnych wzorców właśnie zdrowego trybu życia.
My chcemy w jednym dniu, dwudziestego września, wyruszyć na szlaki, pieszo, rowerem, kajakami, jak które środowisko będzie chciało. Chcemy w tym jednym dniu całej Polsce pokazać, że turystyka jest wielopokoleniowa, że wędrować każdy może, niezależnie od sprawności, kondycji, wieku i tak dalej. I że jeżeli będziemy coś takiego robić, to pokażemy, że to jest coś fajnego, bo zwiedzimy najbliższą okolicę, zobaczymy coś ciekawego, będziemy ze wspaniałymi ludźmi, z którymi być może za rok znowu się spotkamy.
Ten program jest bardzo bogaty, że każdy może w zależności od swoich zainteresowań wybrać coś ciekawego. No, nam szalenie zależy na tym, żeby przede wszystkim to były pomysły, inicjatywy, które mogą zainteresować całą rodzinę. W związku z tym mamy właśnie tego typu właśnie imprezy, które No, wydaje nam się, powinny być atrakcyjne dla całych rodzin. No, między innymi to spotkanie rodzin dwudziestego września, gdzie cała Polska ma się spotkać w zależności od różnych, niezależnie od dyscyplin e, e, turystyki, e, i kolarze, i, e, i turystyka piesza, e, i żeglarze, i kajakarze. Chcemy zrobić taką wspólną, dużą imprezę, która z jednej strony e, będzie atrakcyjna dla bardzo różnych zainteresowań, a z drugiej strony no, będzie promocją właśnie tej turystyki rodzinnej. Jest na przykład wspaniała impreza od trzydziestu trzech lat w Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, ten rajd właśnie rodzinny. Jest to pewien fenomen, bo co roku spotyka się około dwóch tysięcy osób na tym rajdzie. Są to rodziny, bo taki jest regulamin, musi być przynajmniej trzyosobowa rodzina. Także też ogromnie bym zachęcał do zainteresowania się tą imprezą.
Patronat nad Rokiem Turystyki Łączącej Pokolenia zadeklarowały trzy ministerstwa: Sportu i Turystyki, Obrony Narodowej oraz Pracy i Polityki Społecznej.
Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze swój rodowód ma dosyć długi i przez ten wszystkie lata naszego działania e, możemy pokazać, że turystyka cały czas łączyła różne pokolenia, łączyła pokolenia dzieci, młodzieży e, i seniorów, pokazywała, że każdy z nas może się czegoś jeden od drugiego nauczyć, że wnuk się może czegoś nauczyć od dziadka, a dziadek od wnuka. I dzięki temu, że w dwa tysiące czternastym roku Polskie Towarzystwo Turystyczno-Krajoznawcze prowadzi działania związane z hasłem Turystyka łączy pokolenia, chcemy właśnie to pokazać. Pokazać, co możemy się wzajemnie od siebie nauczyć, że wnuk może dziadkowi pokazać, jak obsługiwać internet, jak poszukać informacji o danej miejscowości, gdzie wspólnie razem mogą się wybrać, ale i też w drugą stronę, że dziadek może wnukowi podpowiedzieć, jak rozstawić namiot, bo to często młodzież dzisiaj nie wie, czy też jak na przykład mierzyć odległość na oko, czy też takie rzeczy, jak rozpoznawać chociażby strony świata. Myślę, że to każdemu się jednemu i drugiemu przyda. Natomiast chcemy też pokazać, że wędrować każdy może, niezależnie od wieku, że każdy może zrobić coś ze swoim czasem, że niekoniecznie ten czas musimy spędzać na kanapie, przed telewizorem, że przy niewielkim wysiłku możemy wspólnie razem wyruszyć na szlak. Bo turystyka jest chyba najtańszym, ale i najlepszym lekarstwem, które można przepisać drugiej osobie. I chcemy pokazać, że turystyka to zdrowie. Stąd też będziemy wspólnie razem w dwa tysiące czternastym roku wędrować od dziadka do wnuka, od wnuka do dziadka.
Program działań w ramach turystyki łączącej pokolenia w ramach tego roku jest bardzo bogaty. Jest kilka takich imprez wiodących. Tutaj zaczerpnęliśmy z pewnych tradycji z lat poprzednich, gdzie chcemy taką jak gdyby Sztandarową imprezę zrobić w jednym dniu, która by polegała na wyciągnięciu wszystkich, którzy są zainteresowani wędrowaniem w, jakiej form-, w jakiejkolwiek formie, do wspólnego wyjścia na szlaki, wypłynięcia gdzieś na jeziora, jak również popłynięcia kajakiem po rzekach, czy skorzystania z możliwości turystyki rowerowej. Całe to przedsięwzięcie no, będzie na pewno wsparte również materiałami promocyjnymi. Cieszymy się tutaj z pewnego wsparcia finansowego projektu, które udało nam się uzyskać ze strony Ministerstwa Sportu i Turystyki. No, aczkolwiek jest pewien niedosyt, że tych środków nie jest wystarczająco dużo, bo wszystkie te nasze plany dość szerokie i śmiem twierdzić ambitne można było zrealizować. Ale tutaj również liczymy na współpracę właśnie samorządów lokalnych, również wojewódzkich, które myślę, że w niektóre projekty zechcą się włączyć i wesprzeć w miarę swoich możliwości.
Mimo że centralna inauguracja Roku Turystyki Łączącej Pokolenia odbyła się dopiero w drugiej połowie lutego, to już od początku roku w całym kraju odbyło się wiele imprez propagujących ten model turystyki.
Nie dalej jak wczoraj w województwie pomorskim zakończyliśmy podsumowanie poprzedniego roku, który był pod hasłem programowym roku, Rokiem Przewodników Turystycznych. I tam w wielu akcjach, takich jak z przewodnikiem ciekawiej, z przewodnikiem przez jesień życia, z przewodnikiem najłatwiej, podsumowując, wyszło nam, że mamy jedenaście tysięcy osób, mówiąc brzydko, obsłużonych, a w których wzięło udział prawie trzysta sześćdziesiąt, trzystu sześćdziesięciu przewodników. Te akcje były dedykowane zarówno do młodzieży, jak i do starszych. Dzisiaj, kiedy w roku dwa tysiące czternastym jesteśmy, mamy hasło programowe związane z turystyką, która łączy pokolenia. Dzisiaj będziemy to wszystko starali się w województwie pomorskim scalać.
Sandomierz oczywiście jak najbardziej piękny i zachęca i zaprasza. P T T K w Sandomierzu jako w zasadzie jedyny organizator turystyki przyjazdowej jak najbardziej mamy wiele imprez. Przede wszystkim od czternastu lat mamy imprezę Cudze Chwalicie, to takie bardzo popularne hasło, ale okazuje się, że ciągle są chętni nie tylko mieszkańcy, ale również turyści, którzy z nami wędrują. To są wycieczki bezpłatne, one się odbywają co niedziela, bez względu na porę roku, czyli nawet w sezonie tym zimowym, martwym dla naszego miasta, również one się odbywają. Oczywiście będziemy na pewno kładli szczególny nacisk w tym roku na to, żeby w naszych działaniach, w naszych przedsięwzięciach i imprezach uczestniczyły pokolenia rzeczywiście, chociaż bardzo dużo już takich rodzin mamy. Między innymi w ubiegłym roku wygrała rodzina z naszego oddziału konkurs Rodzinka Wędruje. Także wszystkie imprezy są oczywiście otwarte, są, zapraszamy wszystkich chętnych. Mamy piękne, oprócz naszego miasta, piękne góry pieprzowe, różnego rodzaju wycieczki wyjazdowe, nie tylko piesze, ale rowerowe, autokarowe, również rajdy turystyki kwalifikowanej, gdzie też można uczestniczyć całymi rodzinami.
Okazuje się, że ziemia łódzka jest bardzo atrakcyjna nie tylko pod względem turystycznym.
Ma ona wiele do zaoferowania także jako zagłębie zdrowej żywności. W Szadku niedaleko Łodzi znajduje się słynna na cały kraj Gminna Spółdzielnia Samopomoc Chłopska. Hitem targowym był przygotowany przez tę spółdzielnię tort chlebowy.
Będąc na takich targach, trzeba powiedzieć o tym, o tej zdrowej, polskiej, sprawdzonej żywności. I tutaj chciałem zwrócić uwagę na to, co produkuje Szadek, co produkuje Gminna Spółdzielnia, gdzie słyniemy ze zdrowej polskiej żywności. I tutaj żeśmy przyjechali, żeby Państwu zaprezentować i pokazać nowy wyrób, nowe dziecko naszej spółdzielni, to jest tort chlebowy, dodam. Bo do tej pory tort się kojarzył jednoznacznie z e, e, słodkością. Dzisiaj ten tort jest produkowany na bazie e, pieczywa z dodatkiem e, wędliny. Chcę powiedzieć, to połączenie stanowi doskonałą jakość, doskonałą wartość, bo jak spojrzymy na ten tort, jak on ładnie wygląda, jak on dobrze smakuje, świadczy to o tym, że jest on wielowarstwowy, tak samo jak i tort, powiedzmy, chlebowy. I mamy tutaj doskonałe pieczywo, doskonałą wędlinę i runo leśne, jakim jest żurawina. Stanowi to idealne połączenie. My produku- produkujemy trzy rodzaje tego tortu. Jest tort z dodatkiem, powiedzmy, e, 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 ryby, jest tort z dodatkiem, powiedzmy, e, wędlin, jest tort z dodatkiem, powiedzmy, runa leśnego, a więc jest kilka, kilka rodzajów.
I dodatkowo jest jeszcze chleb prezydencki.
No, oczywiście Szadek z tego słynie. Gościliśmy w Szadku dwóch prezydentów, był prezydent Mościcki i prezydent Kwaśniewski. Od pobytu prezydenta Kwaśniewskiego chleb, który się nazywał chlebem wiejskim, po degustacji tego pieczywa przez pana prezydenta na, w Szadku, nazwaliśmy go od tego momentu chlebem prezydenckim. On się bardzo dobrze sprzedaje, bardzo dobrze smakuje i jest w ogóle doskonałym wyrobem.
Położona w powiecie łaskim gmina Buczek jest stolicą Zagłębia Truskawkowego. Na targach przedstawicielki gminy prezentowały własne truskawkowe wyroby.
Zapraszam na Wojewódzkie Święto Truskawki, które za-, odbywa się zawsze w ostatni weekend czerwca. Jest to dwudniowe, e, święto, e, na którym promowana jest truskawka i wszelkie wyroby na bazie truskawki.
Jakie to są wyroby?
E, ciasto z truskawką, y, dżem, y, truskawkowy, nalewka truskawkowa i tutaj bym chciała się pochwalić, ponieważ nasza nalewka truskawkowa została wpisana na listę krajową przez ministra rolnictwa jako produkt regionalny. Jest to jedyny produkt w gminie Buczek znajdujący się na liście, y, wyrobów, y, tradycyjnych.
Tylko i wyłącznie do członków naszego towarzystwa.
W roku dwa tysiące czternastym, roku turystyki łączącej pokolenia, będą kontynuowane formy czynnego wypoczynku sprawdzone w latach poprzednich.
Staramy się dzięki temu otworzyć na zewnątrz i pokazać, że jesteśmy
Jeżeli chodzi o kontynuację działań z roku poprzedniego i, i lat wcześniejszych, to myślę, że takim również projektem, który uzyskał już sobie taką trwałą pozycję również wśród samorządów, to jest konkurs Gmina Przyjazna Rowerzystom, gdzie staramy się właśnie od kilku lat promować te dobre praktyki, to co gminy na rzecz rowerzystów i uprzystępniania infrastruktury turystycznej, dla turystyki rowerowej czynią. Kolejne podsumowanie kolejnej edycji odbyło się w grudniu roku ubiegłego i wśród gmin, które nagradzaliśmy, pojawiały się nowe, które wcześniej w tym konkursie nie uczestniczyły. I bardzo dobrze, że tak się dzieje. Również ten konkurs uzyskał pozytywne opinie tych, którzy oczywiście z rozmaitych elementów infrastruktury turystycznej, rowerowej, kolarskiej korzystają. To jest ważne, bo to pokazuje sens podejmowanych działań, ale również no, powoduje poszukiwanie czegoś nowego i no, dla nas powodem może do takiej jakiejś dumy jest to, że inni próbują od nas pewne pomysły jak gdyby podpatrywać i twórczo rozwijać. Nie obrażamy się, cieszymy się, że tak się właśnie dzieje.
Leci od strumycka wesoła muzycka, leci serdeczne śpiewanie, a choć świat się minie na polskiej dziedzinie, Jaśkowo śpiewka ostanie, a choć świat się minie na polskiej dziedzinie, Jaśkowo śpiewka ostanie.